Dzień dobry, jestem w parku i tu obserwuję takie kumulusy, jakie typowo występują w warunkach wysokiego ciśnienia, czyli ledwo co zaznaczające się na niebie i od razu się rozpadające. Widzicie, całe niebo jest niebieskie. Tam widać jakiegoś stratusa w oddali. Tutaj te kumulusy, no, wyglądają zupełnie nieimponująco. Ten po lewej, którego przed chwilą widzieliśmy, jakiś tam był zaznaczony, już się zupełnie rozpada. Ten po prawej tak niby się tworzy, ale już widać, że też powoli umiera. W warunkach wysokiego ciśnienia pod takie kumulusy na paralotni się leci od razu, bo one zaznaczają silne noszenia, których w warunkach wysokiego ciśnienia jest właściwie brak, a od ziemi w ogóle prawie nie ma noszeń. Hejka, cześć.